Cześć, to znowu ja Wrzód. Teraz wam powiem, jak zacząć grać w ten ósmy cud świata. Wszystko jest zapisane w księdze Tibijczyka. Zacząć. To znaczy, że nie grałeś w tą cudowną grę, w ten ósmy cud świata? Człowieku, jak ci się udało to przeżyć? Ale nic straconego, postępuj według poniższych punktów, a zaraz zostaniesz proplayerem. 1. Dobrze by było zakupić sobie krzesło bojowe. Jeśli cię nie stać, chociaż upewnij się, że krzesło, na którym siedzisz, jest mocne i nadaje się do stosowania przemocy fizycznej. 2. Wejdź na stronę Tibi i ściągnij klienta. Jakież to cudowne, że taka wspaniała rozrywka zajmuje jedynie 19,0 MB, nieprawdaż? 3. Masz Linuxa? HMMM, tym gorzej dla ciebie. Ściągnij klienta w wersji na Linuxa, a gdy stwierdzisz, że nie działa, wejdź na forum.tibia.pl i załóż 619 tematów o tytule Ej, czemu mi Tibia nie działa znak zapytania slash slash slash. Na pewno pomogą. 4. Nie pomogli? A to nooby. Cóż, jeśli chcesz pograć, to kup Windowsa. Tylko oryginała, żadnych piratów z internetu, bo na nich ci nie zadziała. Mówiłem już, że bycie pro wymaga poświęceń. 5. Teraz załóż konto. 6. Ok, w najbliższym czasie dostaniesz maila z hasłem. W języku twórców Tibi oznacza to, że za parę lat może się ulitują i ci wyślą. Póki co sprawdzaj pocztę. 7. Już masz. Ok, teraz zrób sobie postać. Uwaga, w Tibi dzieci nie powstają w wyniku prokreacji, tylko przez formularz. Wybierz jakiś szpanerski nick, żeby wszyscy wiedzieli, z kim mają do czynienia, na przykład awangardowy kaloryfer, albo Marcin Potężny dla Tibi. 8. Zajęty nick. Dopisz sobie Master, albo Pogromca, na końcu. 9. Nie, nie czytaj tego, regulaminy są dla kujonów. 10. Teraz włącz klienta, wpisz nazwę konta i hasło. 11. O! Udało ci się zalogować. Zapamiętaj, gwiazdka ten kwadracik na środku to ty, gwiazdka wszystkie inne kwadraciki to nooby. 12. Teraz wciśnij strzałeczkę do góry. Brawo, umiesz chodzić. 13. Kliknij na tę kratkę w ziemi. Teraz jesteś w kanałach. 14.
Idź poszukać szczurów. Takie szare kropeczki z ogonkiem, nad głowami mają napis, rat. 15. Nie, to noob, a nie szczur. Powiedz mu, żeby spierdalał i idź dalej. 16. Ten też. 17. Nie przejmuj się, za parę godzin na pewno znajdziesz. 18. Znalazłeś. No to teraz go zabij. I wyjmij z niego złoto. 19. Widzisz te cyferki koło napisu, Experience? To twój exp. Musisz nazbierać 100. Na razie masz 5, więc powtórz punkty 14. Myślnik 18. 19 razy. 20. Nie, nie możesz się przespać, musisz być pro, zapomniałeś? 21. Już masz 100 expa? To teraz możesz iść na jakieś lepsze potworki, najlepiej na rotformy i minosy. Siedź tam tak długo, aż wbijesz 4200 expa. 22. Jak już padniesz, to wróć do punktu 10. 23. Jak jakimś cudem przeżyjesz i będziesz miał ten 8 level, możesz iść do gadającej statuetki anioła i powiedzieć, że chcesz być knajtem i mieszkać w Carlin. 24. Koniecznie musisz mieszkać w Carlin. Venore i Thais są dla noobów. 25. A jak ci się znudzi wersja demo, nie zapomnij kupić płatnego konta PAC.